Cześć, z tej strony Ania i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest podzięka za ponad 100 subskrypcji. Dokładnie teraz ich mam 105. Bardzo Wam dziękuję za te wszystkie subskrypcje, wszystkie łapki w górę i wszystkie komentarze, jakie zostawiacie. Jestem Wam za to bardzo wdzięczna i mam nadzieję, że Wam się podoba mój kanał, że oglądacie moje filmy. Pozdrawiam Was wszystkich. No i to by było tyle. Albo nie, czekajcie, jeszcze nie. Więc wiecie, muszę takie coś nagrać, oczywiście obowiązkowo. Jeśli chcecie ten film z jakiejś innej serii niż Kicia Rożek, to piszcie w komentarzach. Ja w sensie to przeczytam, bo zawsze jest mało komentarzy, więc dam radę. I właśnie wtedy to zrobię inną jakąś rzecz, bo no wam się już powoli nudzi Kicia Rożek. Więc to było takie krótkie podziękowania za te wszystkie subskrypcje. Teraz 105, 100, 107 albo 6 filmów na moim kanale. Mam dużo wyświetleń z wszystkich filmów. Bardzo dziękuję. Pa, pa.